A oto kolejny odcinek Titan Quest. I tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, po pierwsze, bierzemy sobie tutaj punkciki do umiejętności. 3 punkciki dostępne w psioniczny płomień. Już będziemy mieli 6 punktów. Jeszcze 2 możemy tutaj włożyć. To jest nasza główna umiejętność przypisana pod lewy przycisk myszy. Właśnie psioniczny dotyk wzmacniany przez psioniczny płomień. Natomiast pod prawym przyciskiem myszy mamy upiorne uderzenie wzmacniane przez złodzieja snów. Złodziej snów już jest wymaksowany 8 na 8. To jest pierwsza sprawa. Obrażenia nam tutaj bardzo wzrosły. 116 oparzeń od poparzeń od elektryczności przez 4 sekundy i plus 20% obrażeń zadawanych demonom. Masakra. I co jeszcze miałem zrobić? Aha, wypadła nam nowa broń. Zobaczcie, jak to wygląda. Artefakt. I mieliśmy to sobie obejrzeć w tym odcinku. No to patrzymy. Okrutne ostrze. 23-27 obrażeń, w tym 10% obrażeń kłutych. 21 odporności na truciznę, zdolność ataku zwiększona o 20, szybkość ataku zwiększona o 15, przeciwko demonom zwiększa obrażenia o 60%, co w połączeniu z moim psionicznym dotykiem, czy tam płomieniem, zobaczcie, jaka to masakra by była, to jest 28%, tam jeszcze 60%, po prostu demony by chyba już tylko, nie wiem, piszczały jak małe dziewczynki tylko. I plus 2 do zabójcze uderzenie. Zabójcze uderzenie, z czegoś takiego nie korzystam. No zobaczmy, jak się w ogóle obrażenia przełożą. 62, 52, no nie. Odnóże tkacza śmierci zdecydowanie lepsze, chociaż podejrzewam, że w tym odnóżu są uwzględnione te obrażenia od trucizn przez 6 sekund. Nie wiem, czy w praktyce by się jakoś to tak lepiej sprawowało, no ale na pewno odnóże tkacza śmierci możemy jeszcze ulepszyć talizmanem, znaczy amuletem lub reliktem, no nie? Dlatego wolałbym to odnóże mimo wszystko trzymać. Tego niebieskiego sobie nie możemy ulepszyć. O 10 mniej obrażeń. Więc nawet jeśli tutaj te 10 obrażeń dodatkowych by wynikało jakoś od trucizn przez to 6 sekund, to i tak mi się wydaje to lepsze. Zostawię sobie to póki co. Jeszcze jak zdobędziemy poziom 15, to sobie sprawdzimy tę broń, mądrość Likurga, jak nam się te obrażenia przełożą. Ale to już potem. Póki co jesteśmy w dolnym obozie. I tutaj to są właśnie takie wielkie obszary. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, wiecie, że to są takie potężne, wielkie obszary. Masa przeciwników tu jest, 678 krytyka wylosowało. Jeszcze przez ten jeden odcinek zostawię ten podgląd obrażeń krytycznych. Zobaczymy, jak to się tutaj będzie wszystko działo. No i właśnie, olbrzymie, olbrzymie obszary tutaj. Musimy to wszystko sprawdzić. No ale co? I niby to jest to źródło tych wszystkich potworów, tak? Znaczy w sensie, że tutaj te wszystkie istoty złe istoty stacjonują, stąd wychodzą chyba z tych obozów, atakują te różne osady.
A co to? Kaplica ciernie? No, jakoś specjalnie tutaj nam nie będzie potrzebna. Pach, zobaczcie, jak oni latają. 681 krytyk. Chyba rekord na razie, co? Fajnie by było uzyskać 700. 42 to nie. Rekord mamy szansę pobić tylko z tego naszego upiornego uderzenia. Jak tu jest ich dużo wszystkich, ale to dobrze, niech oni podejdą. Pach! 736, rekord, zobaczcie, udało się. A i teraz ten psioniczny płomień tutaj przeskakuje, dzięki temu szybko giną. Ale już muszę te miksturki tutaj wciskać trochę częściej, ale nic dziwnego, tutaj sporo było przeciwników, w tym bardzo dużo przeciwników mnie ostrzeliwało. Ale dajemy sobie radę bezproblemowo. Szybko nabijamy poziom. Rzeźbiony kostur życia to dla maga, nie podnoszę. Oj, ale złoto stanowczo podnoszę. Dobra, niech oni podejdą, walniemy sobie z upiornego, może jakiś rekordzik? No nie. Bardzo, bardzo fajnie mi się tutaj gra. Takie obozy wielkie, zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Tutaj się czają te demony, ci nieumarli, jakieś satyry co jakiś czas biegają, menady chyba też były. Praktycznie wszystkie chyba typy istot się czają w tych obozach tutaj. O, chyba jeszcze tylko centaurów nie widziałem, no ale może będą. Trzymam się cały czas prawej krawędzi, bo ogólnie muszę przyjąć jakąś taktykę. Zobaczcie, jakie to jest wszystko wielkie tutaj. Nie wiem za bardzo, gdzie tu iść, no. Ale to nie ma znaczenia, skoro i tak będę musiał obejść wszystko. Także nie szukam za wszelką cenę przejścia, tego głównego przejścia dalej. Najwyżej się wrócimy, jeśli takie znajdziemy. No, oj, widzę się na mapie zmieniają kolorki obszarów, takie jakby wypalone bagna, cholera wie co to jest. Naturalna jaskinia, no tam chciałbym dojść na pewno. Dobra, może jeszcze na te zmienione kolorki nie będę wchodził. Pokręcę się tutaj po tych obszarach. Tu wszystko wybiłem. Tam widzę jest jakieś połączenie, więc pójdę sobie tamtędy. Kolejny obóz, dobra. Bohater. Puf. A, bohater satyrów. Na hita oczywiście nie zginął, ale sporo życia mu zabrałem tym moim upiornym uderzeniem. Zabity bohater, przyznane prawie 1500 punktów doświadczenia, jest świetnie. Zwój wyroczni zostawił, zobaczcie. Kolejny niebieski przedmiot. Jak tu jest fajnie normalnie w tych obozowiskach. Będę sobie musiał tutaj chyba więcej pochodzić. Nie no, oczywiście żartuję. Każdą lokację przechodzę tylko raz. Tak jak to powiedziałem na początku. Ojejku, ale to jest... Ach, inteligencja, to jakiś przedmiot dla maga jest, strój wyroczni, no szkoda. No ale fajnie, że właśnie takie przedmioty wypadają, sobie możemy je pooglądać.
Jak są narysowane. Dobra, troszkę się wrócę po tej drodze. Musimy tutaj wszystko sobie obejść. No i też zauważyłem, że te artefakty na pewno są droższe. Ten artefakt, jak byłem u sprzedawcy o ten, kosztował chyba 10 tysięcy. Znaczy mogłem go sprzedać za 10 tysięcy. Kasy, bardzo dużo. Uwaga, a tak czekałem, aż podejdzie, żeby walnąć z upiornego. Wszystkich naraz, ładnie to wygląda. I idziemy dalej. Wielkie obozowiska, te ognie się tu palą, z tych namiotów śmierdzi strasznie, ale to nic. Zatykamy nos i idziemy dalej. Oj, ogłuszył mnie przez chwilę, widziałem, tak mi się pochyliła głowa jakby. Pierścionek krzepy. No, to jednak ta odporność na ogłuszenie, no zaczyna... Znaczy zaczynam zauważać, żeby się przydała. <laughs> Na hita poszli. Nabijana pałka demonologii, to nie... Wiecie co, chyba się będę kierował w kierunku tej jaskini, bo jest ona tutaj, widzę, bardzo, bardzo blisko. Byśmy mogli sprawdzić, co tam ciekawego w niej jest. Pozbieram kasę, eliksir zdrowia mogę wziąć. O, to nie jest dalej potrzebne, jakieś karwasze. Tu jest blisko jaskinia, widzę. Czy chyba blisko, chyba że jakoś tam będzie za tym śnie, no nie jest wcale tak blisko. Ale dobra, skoro tu idę, to oczyścimy tę część tych obozowisk. Tak się zastanawiam, to jest ta lokacja nazwana Dolny Obóz, to znaczy, że jeszcze będzie górny? <laughs> A i zapomniałem, że nie mam naładowanego tego upiornego uderzenia i chciałem w nich walnąć. Skoro ten dolny obóz jest taki obszerny, to ciekawe, jak będzie wyglądał ten górny obóz. Kurde, jak są te ognie, to mi zwalnia mi gra i nie mogę za bardzo tutaj podnosić tych rzeczy. Trzeba będzie zainwestować w nowego kompa chyba. No weź ten pierścionek, no. Co się dzieje? Dobra, może zaraz. Zauważam, że im bardziej w ten pierścionek klikam, tym większe problemy mam z poruszaniem. Powybijamy wszystkich, to może się trochę sytuacja na ekranie uspokoi. Pach. O, i zaraz wchodzimy do tej jaskini. Zobaczymy, co tam się dzieje. No, próbujemy kolejne podejście wzięcia pierścionka ochronnego. No nie idzie go podnieść. Może to jakiś błąd, co? Może wpadł w teksturę. No, udało się, dobra. No, uwaga, naturalna jaskinia. Zobaczymy, co nam tu wyskoczy. Kaplica odmrożenia. Z tego co pamiętam, spowalnia wrogów i nieznacznie zwiększa obrażenia od zimna. Pyk.
Naturalna jaskinia. A gdybym wiedział, że ci tu będą, to bym zostawił to upiorne uderzenie na nich. A teraz widziałem, to krytyczne uderzenie było zaznaczone, znaczy napisane kolorem czerwonym. Przedtem było żółtymi kolorami. Możecie mi powiedzieć, czym to się różni? W sensie, że końcowe obrażenia, które weszły, to były od ognia w przypadku czerwonego koloru, a w przypadku na przykład żółtego jakieś od błyskawic, coś takiego? Czy jeszcze o coś innego chodzi? Majestatyczna skrzynia. Co my tu mamy? Wieniec szpilek to nie, kasę na pewno sobie wezmę. Chłodny, krótki. Chłodny, krótki. To jest przyrostek i przedrostek. Zobaczymy, co to za łuk. Tak, przyrostek i przedrostek ma dwie cechy. To weźmiemy na sprzedaż. I co? Idziemy dalej. Tutaj upiorne im zafundujemy. A i tylko trzech oberwało. I tylko tutaj możemy iść. Ortus, demon. Demony nie mają szans przeciwko naszemu psionicznemu dotykowi. Oj, widziałem, coś wypadło. Chyba kieł nietoperza, zgadłem, uwaga. Tak, zgadłem kieł nietoperza. Proszę, jak się szybko uczę. Sterta kości, skrzynka. <laughs> Kasa. Oj, esencja ognia Prometeusza. Kurde, się sypią te talizmany, te relikwie, normalnie te niebieskie przedmioty, ostatnio zielone. Co to się dzieje? Czy to zawsze tak jest i po prostu wcześniej miałem pecha, czy po prostu teraz mam jakieś duże szczęście? No mniejsza z tym. W każdym razie jest fajnie, fajnie mi się tutaj gra. Idziemy dalej. Jaskinia spenetrowana. I co teraz? Przejrzę dalej te jasne obszary na mapie i później się będę kierował na te ciemniejsze. O, taki jest plan. Taki jest właśnie plan. Aha. Siewca spustoszenia. Prymitywna skrzynia. Zaraz ją sobie otworzymy. Górski satyr, zwierzolud, szaman. Skrzynka, proszę bardzo. Co tutaj? No, zaklinacza bestii, rzeźbiony kostur. No nic, co by mnie interesowało. Ani dla mnie, ani na sprzedaż. Tu są jeszcze te jasne obszary. Trzeba je wszystkie obejść. Uwaga. Pach. Oj, mogłem poczekać, aż ten dojdzie. Zobaczcie, on wygląda jak nosorożec. Dzikolud. Pół człowiek, pół nosorożec.
Dobra. Wkroczyłem na te ciemniejsze obszary. Coś tam widzę na mapie. Jeszcze się troszeczkę cofnę. Tutaj musimy wszystko obejść. Jakoś tak pusto tu jest coś. Coś tu podejrzanie pusto. A czy ja czasami nie mogę jeszcze jakoś tutaj wejść? Nie, tu wszystko było chyba otoczone skałami. Nie da rady tutaj wejść. Tu był ten gigantyczny dolny obóz. Mhm. No tak, no to tylko tutaj mi zostało. No a gdzie ten górny obóz? Może nie będzie żadnego górnego obozu. Tu już kolejna lokacja jest, zobaczcie, bo są te do zapalenia takie. No tak, wszystko. Czyli wkraczamy na kolejną lokację. Uwaga. Oto też zapalimy sobie, tak żeby się tu ładnie wszystko paliło. A co tu się dzieje? No górny obóz jest. Ha! Pyk. A ten co? A, kłeścik, kłeścik, to zaraz, zaraz. Kto to jest? Hilas, włóczęga. Ty nie jesteś potworem. Olimpowi niech będą dzięki. Trzeba było ich widzieć. Cała armia potworów, centaury, harpie i satyrowie wszyscy maszerowali do... No właśnie, dokąd? Pozostała tylko garstka. Najgorsi z nich kręcą się w jaskini, w sercu obozu. Dobra rada, trzymaj się z daleka od tej jaskini. Zmienią cię w kamień. Widziałem to na własne oczy. O kurde. No koleś jest przerażony. Zadanie główne zaktualizowane. Źródło potworów. Wyrocznia ujawniła, że poznasz źródło potworów, gdy przebędziesz jaskinię Parnasu, gdzie założony został wielki obóz wojenny dla armii potworów. Pokonaj Gorgony. Znajdź odpowiedzi w jaskiniach Parnasu. Gorgony. No Gorgony wedle mitologii greckiej to były właśnie istoty, które miały zdolność zamiany w kamień swoich wrogów. Zabijały wzrokiem. Różnie to było. Jedne mity mówią, że trzeba było spojrzeć na taką gorgonę, aby zostać zamienionym w kamień, a inne mity mówiły, że to ona musiała spojrzeć na swojego wroga, aby właśnie on został zamieniony. Ciekawe, jak będzie z tymi gorgonami tutaj, ale gorgony w ogóle masakra, jejku. No jednak częściej w mitologii pojawiała się ta druga wersja, czyli że to jednak gorgona musiała spojrzeć na kogoś, aby go zamienić w kamień. Po prostu użyć jakiejś takiej swojej magicznej zdolności, że tak powiem. I ogólnie rzecz biorąc, wedle mitologii, gorgony były trzy. Tylko trzy gorgony były. Dwie nieśmiertelne, z tego co pamiętam, i jedna śmiertelna. Ta śmiertelna to była Meduza. Gorgona Meduza. Ale wszystkie trzy, pamiętam, siedziały w jednej jaskini tam gdzieś.
I tylko jedna z nich mogła zostać unicestwiona. Ciekawe, czy tutaj też będą trzy gorgony takie. Mojejku, to ogólnie masa wrogów. Dobra, niech one podejdą. Upiorne, pach. I teraz się zajmiemy tymi liczami. Jesteśmy w górnym obozie. Ciekawe, czy będzie tak samo obszerny jak ten dolny obóz. Na pewno zupełnie inaczej ten górny obóz wygląda. Tam w tym dolnym była masa namiotów. Tu ten górny to jakieś jakby ruiny miasta. Chalcedoński wielki hełm leczenia, to bym sobie sprawdził. Na pewno to ten górny obóz tutaj opanowany przez nieumarłych jest. Dobra, pójdę sobie na przykład tutaj. Będę się trzymał tej prawej krawędzi. Skrzynia wysokiej jakości. Pikowane opończe, to tam nic. No idę w kierunku jakichś splugawionych jaskiń. A niech on tu podejdzie, ten pach. Dobra. No, jakieś splugawione jaskinie, ale gorgony, kurde, normalnie. Ciekawe, jakie jeszcze te greckie motywy mitologiczne tutaj będą. Zbieramy sobie złoto póki co. Pierścionek na pewno też, potem go sobie obejrzymy. Ojejku, tutaj znowu jakieś... Tu też ten górny obóz? Znowu jakieś pewnie olbrzymie takie połacie terenów będą zajęte przez te istoty. Pach. Łapki im się świeciły przez chwilę, miały zwiększone obrażenia te istoty. Ten kapitan im to pewnie rzucił, który tutaj poległ od upiornego uderzenia. No dobra, tutaj nie mamy na razie przejścia tam na dół. Zeskoczyć raczej nie mogę, czyli muszę się wrócić. No to się wracamy. Ogólnie ten odcinek zbliża się już ku końcowi z tego co widzę, jak spojrzałem teraz na mój czasomierz. Gdzieś tutaj będziemy musieli sobie zrobić przerwę. Naszyjnik wnikliwości. No może się jeszcze kawałek tutaj przejdę jednak. Fajnie by było jeszcze spojrzeć na mapkę, zorientować się tak chociaż intuicyjnie, orientacyjnie, jaki tu będzie układ, gdzie ja powinienem iść. O, tutaj ładnie dostali, eliksiry zdrowia się sypią. Świetnie. O i teraz by się przydało upiorne uderzenie. Ponoć są jakieś przedmioty, właściwie zdolności w przedmiotach, cechy przedmiotów, o dokładnie tak, które przyspieszają ten czas regeneracji umiejętności konkretnej, że czyli po prostu częściej można ich używać. No, taki przedmiot by mi się przydał pod to moje upiorne uderzenie. Pewnie szybciej by mi energia zaczęła schodzić przez to w jednostce czasu. Ale to żaden problem sobie od czasu do czasu łyknąć miksturkę z energią, no nie?
Pach. Znowu im się świeciły łapki, ale tylko przez chwilkę. Pierścionek krzepy. Skrzynia, proszę. Eliksir zdrowia. No dobra, i tutaj sobie zakończymy odcinek. W następnym odcinku będziemy badać dalej ten górny obóz. Zobaczcie, jaki on jest obszerny. Tam jeszcze na dół sobie zejdziemy, zobaczymy, co się dzieje. A tymczasem żegnam was. Na razie.